MetodoLogos to projekt, którego celem jest stworzenie serwisu internetowego zawierającego kompletny opis metody harcerskiej dwudziestego pierwszego wieku. Istnieje wiele książek o harcerskim wychowaniu, o skautingu, o metodzie harcerskiej. Niektóre są już dość stare, jednak wciąż je czytamy. I to bardzo dobrze. Osobiście też bardzo cenię sobie te książki. Stoją u mnie w domu na honorowym miejscu. Biorąc jednak aktywny udział w instruktorskich dyskusjach, zacząłem odnosić wrażenie, że niektóre książki sprzed prawie stu lat są traktowane niemal jak księgi objawione, których treść trzeba poddawać egzegezie, podkreślać prawie nadludzki geniusz ich autorów, a w wybranych fragmentach doszukiwać się piętrowych znaczeń, połączeń, symboli czy ukrytych treści. Moim zdaniem to nie ma sensu. Tak, te książki są inspirujące, ciekawe, budujące charakter ruchu harcerskiego choćby przez pokazywanie jego długiej tradycji. Książki jak na swój czas odkrywcze, ale w wielu miejscach już nieaktualne, czasem w sposób bardzo zabawny.
To może zamiast hejtować sam napisz książkę.
Po pierwsze nie umiem, ale co ważniejsze, wcale nie uważam, że mój pojedynczy głos ma jakąś specjalną wartość. Wpadłem jednak na pomysł, aby zrobić to zupełnie inaczej. Pierwszym i najważniejszym elementem, sercem, będzie kanał na YouTubie wypełniony pięcio-siedmiominutowymi filmami o różnych aspektach harcerskiego wychowania, na przykład systemie małych grup, pozytywności, uczeniu w działaniu. Każdy temat będzie opowiedziany, wyjaśniony przez różne instruktorki i instruktorów. Mam nadzieję, że z całej Polski, tak żeby oglądający mógł się zapoznać z różnym podejściem do tego samego tematu. Nie ja będę się wymądrzał, ale wszyscy dla wszystkich. Filmy będziemy układać w tematyczne playlisty, tak aby łatwo było obejrzeć wszystkie materiały na dany temat. Oczywiście w pięciu siedmiu minutach nie da się opowiedzieć wszystkiego. Dlatego na bazie filmów powstaną artykuły na stronie metoda harcerska kropka p l, które będą rozwijać różne wątki z filmów. Teksty mogą z czasem ewaluować, rozwijać się, być poprawiane. Kiedy materiałów zrobi się więcej, zostaną na stronie poukładane w cykle, na przykład kiedy zaczynasz prowadzić drużynę, albo kiedy doktoryzujesz się z metody. Uważam, że dla współczesnego drużynowego tak przygotowany opis będzie po prostu naturalny, dostępny za darmo, z dowolnego miejsca, zawsze w kieszeni w telefonie. Największą wartość jednak widzę w tym, że będzie to wielogłos różnych osób, instruktorek i instruktorów. Opis tego, jak naprawdę wygląda harcerskie wychowanie dwudziestego pierwszego wieku, opowiedziane ustami setek praktyczek i praktyków z każdego zakątka Polski. To dla mnie osobiście ważne, bo mam poglądy dokładnie przeciwne niż Andrzej Bursa.
Żeby to się udało, bardzo ważne jest stworzenie aktywnej społeczności wokół tego projektu. Po to, aby się jakoś odnaleźć, dotrzeć do osób, które mają coś do powiedzenia, namówić ich. Na szczęście w dwudziestym pierwszym wieku mamy media społecznościowe. Będziemy w nich aktywnie obecni i wykorzystamy wszystkie ich możliwości, aby popularyzować nasze materiały. Harcerstwo jest wspólnotą. Jest nieco odrębną społecznością. Dlatego będziemy także komentować różne wydarzenia z życia tej społeczności, żeby być na czasie i zwiększać zasięgi. Podsumowując, serwis będzie miał trzy części. Krobo to główny merytoryczny dział serwisu, w którym pojawiać się będą materiały dotyczące różnych aspektów metody harcerskiej i jej praktycznego stosowania. Nazwa pochodzi od ludu Krobo, opisanego w książce Wilk, który nigdy nie śpi, jako wyjątkowo sprawni budowniczowie mostów, które umożliwiły B P przejście przez dżunglę. Tu będziemy przerzucać mosty umożliwiające drużynowym przejście przez trudne tematy, a także mosty pomiędzy różnymi pokoleniami instruktorów, różnymi środowiskami. Menlo to dział serwisu, w którym będą opisywane wszystkie nowości w stosowaniu metody harcerskiej. Nowe sprawności, nowe instrumenty, sposoby organizacji drużyny, jakieś ciekawe formy pracy. Nie tylko rzeczy wielkie, ale także małe i lokalne. Nazwa pochodzi od Menlo Park, miejsca, gdzie Edison założył swoje pierwsze laboratorium i gdzie powstało ponad tysiąc wynalazków, a obecnie nazywa się tak miejsce, gdzie znajdują się znane firmy, e, wielkich technologii. To jest tak zwana Dolina Krzemowa. Jesteśmy społecznością. Jak każda społeczność mamy swoje wewnętrzne życie i potrzebujemy rozmawiać o swoich sprawach. Potrzebujemy dziennikarstwa, potrzebujemy komentarzy, sporów i polemik. W Sylwo będziemy w ramach cyklu Mowi się komentować bieżące sprawy Hardstrixu, na przykład wpisy na blogach, wydarzenia związkowe i ogólnoharcerskie. Natomiast w cyklu T L D R będziemy zachęcać do zapoznania się z książkami, artykułami, filmami, które naszym zdaniem są wartościowe, ale niezbyt przystępne lub przeszły bez echa. Będziemy komentować z pazurem. Czasem będzie to taki, e, bardziej pomalowany pazurek, a czasem taki ostry pazur, ale zawsze go tutaj znajdziecie. Będą dramy, będzie czasami trochę twardo, a czasem będzie trochę piekło. Znaczy wiecie, nie że piekło, w której jesteśmy, tylko piekło. Ale zawsze merytorycznie i wyłącznie na naszą odpowiedzialność. Nazwa pochodzi od Silva Rerum, formy piśmiennictwa popularnego wśród szlachty polskiej, obejmującej bardzo różne teksty na wszelkie tematy, ale zapisywane na gorąco.
Jako markę związaną z projektem wymyśliłem słowo MetodoLogos, które jest połączeniem słów metoda i logos. Metoda to oczywiście metoda harcerska. Natomiast logos to wieloznaczne pojęcie używane w filozofii. Przede wszystkim oznacza po prostu słowo. Mówione, pisane, ale wyraża także wewnętrzną racjonalność i uporządkowanie. Ponadto słowa tego używał jeden z psychologów humanistycznych, Viktor Frankl, na określenie sensu. Frankl uważał poszukiwanie sensu za metodę terapeutyczną. Zrobiło się patetycznie? To dobrze, nie mam nic przeciwko temu, ale jest jeszcze druga strona medalu. Dobór czcionki, niezbyt odróżniającej literę G od C sprawia, że można ten napis odczytać także jako MetodoLokos, czyli w swobodnym tłumaczeniu wariaci metody. Z takim odczytaniem związane jest hasło i streetwearowy symbol oficjalnie hultaje i oficjalne hultajki metody harcerskiej, które za pomocą znanej postaci z filmu Zakochany Kundel ma określać charakter zarówno redakcji serwisu, jak i społeczności, która mam nadzieję powstanie wokół niego. Ludzi, którzy niekoniecznie kłaniają się zwierzchnością, chodzą własnymi drogami i tak jak w mojej ukochanej piosence o harcerstwie Zielony Płomień, mają nie tylko rogate czapki, ale także i duszę. Chcę w ciągu dwóch lat doprowadzić do tego, aby serwis metoda harcerska kropka p l był wymieniany w pierwszej trójce opisów metody harcerskiej podczas kursów, posiedzeń K S I czy szkoleń metodycznych. Ja oczywiście tego sam nie zrobię, dlatego zapraszam, abyśmy zrobili to razem. Dlaczego razem? Dlatego, że tak się robi w harcerstwie. Użyjmy takiego porównania kulinarnego. Ja zastawiam stół, kładę obrus złożony z mojego entuzjazmu, pomysłowości, a także dużego ogarnięcia w świecie cyfrowym. Mam też w zanadrzu jakieś talerze, miski, ale potrawy, mam nadzieję, przyniosą ludzie ze wszystkich stron Polski. Czasem potrawy regionalne, którzy w gotowaniu mogą okazać się lepsi ode mnie. Właściwie to już się dzieje, bo kiedy sobie obejrzycie fragment o MetodoLogos z wtorku, to zauważycie, że brakuje tamtego kawałka o Wiktorze Franklu. Ja tego sam nie wymyśliłem. To powiedział mi Mariusz Szamraj, kiedy rozmawiałem z nim o jego udziale w projekcie. Tu jest po prostu grana taka sprawa jak w piosence Luxtorpedy.
Razem jesteśmy siłą, osobno jakby nas nie było.
Rękawy podwinięte? To dobrze. Na dzisiaj dajcie suba na YouTubie, Facebooku, Instagramie. Aha, i jeszcze, jeśli wam się to podoba, to powiedzcie o tym innym.
Dąbrowy gęstym listowiu błyska zielona skra. Trzepoce płomień zielony, mundur harcerski nasz. Czapka troszeczkę na bakiem, lecz nie Jej, wolny za uchem masz kwiatek, duszy rogatej lżej. Wolny za uchem masz kwiatek, duszy rogatej lżej.